Homany idą na spacer. Kolejno odlicz.
Raz, hał, trzy.
4. Endomondo włączone.
Właśnie uruchomiłam. Dzisiaj jest 6 stycznia. To znaczy, że wczoraj zakończyliśmy nasze pierwsze wyzwanie, które trwało 7 dni. Szykujemy się do następnego. Zdobywanie trzech najwyższych szczytów Poznania. Ale najpierw robimy sobie spacer.
Dzień dobry, znajdujemy się w tej chwili w Lasku Marcelińskim. Za moimi plecami jest jeden z trzech najwyższych szczytów Poznania. Prawdopodobnie ma jakieś 20 metrów nad poziomem morza. Jest to niebagatelna wysokość, którą będziemy w niedługim czasie zdobywać. Poza tym pozostają nam jeszcze dwa pozostałe szczyty z trzech najwyższych, czyli Górka na Arenie i Malta. Trzymajcie za nas kciuki.
Ale idzie misio.
Widzicie w tej chwili ścianę zachodnią. Zastanawiamy się, czy podchodzić tą ścianą, czy atakować z drugiej strony, czyli tej strony, którą widzieliście przed chwilą.
Troll na spacerze. Malina? Hej! Hej, kochana.
Pokaż łapkę. Słuchajcie, moi drodzy, w miejscu, które jest jednym z najbardziej uczęszczanym miejscem przez poznaniaków w czasie świąt i w czasie wolnym, jest Lasek Marceliński. Niestety nie każdy potrafi to uszanować. Spójrzcie za moimi plecami. Ogrom śmieci. Całe szczęście popakowany w worki. Więc może komuś będzie łatwo to posprzątać.
Oj, co się stało z moimi nogami? Chyba ich nie czuję. Oj, nie ma.